Dzisiaj pozwól, że zaproszę Cię do odcinka bardziej promocyjnego niż wiedzowego, aczkolwiek mam nadzieję, że również z tego, o czym opowiem, wyciągniesz refleksję dla siebie. Będzie to odcinek o programie rozwojowym Teraz ja zbuduj poczucie własnej wartości, który startuje u mnie 5 maja. Jest to program rozwojowy, który będzie trwał 6 miesięcy i będziemy pracować wspólnie razem ze mną przez te 6 miesięcy nad tym, żeby wzmocnić Ciebie, wzmocnić poczucie Twojej wartości, sprawdzić, gdzie jesteś, gdzie chcesz być, jak ruszyć z miejsca <laughs> oraz jak zostawić za sobą to, co nie wyszło i iść do przodu. Zapraszam bardzo serdecznie na dzisiejszy odcinek pod tytułem Program rozwojowy Teraz ja zbuduj poczucie własnej wartości u Kasi Syrówki. Dzień dobry, witam Cię serdecznie w podcaście Idź swoją drogą, skierowanym do osób, które chcą się rozwijać i odnaleźć swoją drogę zawodową. Znajdziesz w nim informacje o odważnych wyborach zawodowych, o poczuciu sensu w pracy, o tym, jak pracować w oparciu o swój potencjał i jak go odkryć, a także o talentach i mocnych stronach. O satysfakcji z tego, co robimy na co dzień oraz o podnoszeniu poczucia wartości, które jest potrzebne, aby móc pójść swoją drogą. Nazywam się Kasia Syrówka. Jestem prowadzącą i autorką tego podcastu, a także właścicielką firmy Syrówka.com, która wspiera klientów indywidualnych i organizacji w odkrywaniu i rozwoju mocnych stron. Odcinki Idź swoją drogą trwać będą nie dłużej niż 20 minut, wywiady zaś 40 minut i będą ukazywały się w każdy pierwszy poniedziałek miesiąca. Są to historie moich doświadczeń zawodowych, doświadczeń moich klientów, a także wywiady z osobami, które przeszły niezwykłą drogę zawodową, zanim odkryły pracę, która dała im satysfakcję i poczucie sensu. Pamiętaj, tego podcastu możesz słuchać za darmo. Podziel się swoim odkryciem ze znajomymi, bliskimi, którzy podobnie jak ty chcą rozwijać się zawodowo. W każdej dobrej aplikacji podcastowej, takiej jak Apple Podcast, Spotify Podcast, Google Podcast, znajdziesz mój kanał Idź swoją drogą. Zapraszam Cię serdecznie do rozpoczęcia rozwoju swojej drogi zawodowej i do odsłuchania tego odcinka podcastu. Na co dzień prowadzę sesje mentoringowe, gdzie nie tylko wspieram klientów w ich planach, ale również wzmacniam ich, pomagam odkrywać to, co mają w sobie najlepszego, pomagam odkryć sens ich działania i wejść na odpowiednią ścieżkę zawodową, która jest dedykowana właśnie im, zgodnie z ich talentami, mocnymi stronami i zasobami. Przeprowadzam ich z punktu, gdzie nie wiedzą, jak ruszyć z miejsca, do punktu, gdzie wiedzą, co mają robić, z czego korzystać i jak sprawnie poruszać się na swojej drodze.
Program Teraz Ja zbudowałam na podstawie wielu lat mojej pracy z innymi, a także na podstawie swoich własnych doświadczeń. Też byłam w takim miejscu, gdzie nie wiedziałam, jak ruszyć z miejsca, a nie pominęłam również badań z nurtu psychologii pozytywnej, w której specjalizuję się i pracuję, które to badania mówią, co działa i co pomaga nam budować poczucie własnej wartości. Ponadto pozwól, że się przedstawię. Jestem akredytowaną mentorką rozwoju talentów i drogi zawodowej na poziomie Practitioner Level VMCC oraz certyfikowanym coachem Gallupa, a także praktykiem biznesu z ponad 25-letnim doświadczeniem w zarządzaniu strategicznym i konsultingu biznesowym. Prowadziłam własny biznes i to w bardzo różnych obszarach, od produkcji ubrań po biznes online. Ostatnie 4,5 roku, prawie 5 lat zarządzałam międzynarodową firmą szkoleniową, tak TMI w Polsce, a obecnie od 2 lat rozwijam swój biznes online, prowadząc warsztaty i sesje mentoringowe w biznesie i dla moich klientów indywidualnych. Marzą mi się ludzie szczęśliwi zawodowo, ludzie samoświadomi, spełnieni w swojej drodze zawodowej i pewni siebie i pewni swojej własnej wartości. Dlatego też tu jestem i dlatego też stworzyłam ten program. Jeśli zastanawiasz się, czy ten program jest dla ciebie, pobądź ze mną jeszcze chwilę dłużej. Wyobraź sobie, że nikt nie rodzi się z poczuciem pewności siebie i wiary we własne siły. Jest to uczucie i poczucie, które budujemy w sobie przez całe życie. Czasami udaje nam się je zbudować w młodości, ale raczej przychodzi to z wiekiem. I gdyby tak nie czekać na ten wiek, <laughs> tylko już dzisiaj rozpocząć podróż, która ciebie wzmocni, podróż, w której odkryjesz swoje mocne strony i nauczysz się z nich korzystać. I będziesz potrafiła, czy potrafił pokazać je światu, byłoby cudownie już ruszyć dzisiaj, prawda? Zastanówmy się, czy pojawia ci się potrzeba pogodzenia wszystkich ról w życiu, a może oczekujesz satysfakcji spełnienia w pracy. Może masz wrażenie wypalenia zawodowego. Potrzebujesz ruszyć z miejsca. Może masz wrażenie, że nie rozwijasz się zupełnie tu, gdzie jesteś. Albo chciałabyś zostawić za sobą to, co nie wyszło i po prostu iść do przodu. Ruszyć do przodu. Ale nie ma tej pewności siebie, prawda? Może czujesz zmęczenie. Może chciałabyś zrealizować założone cele i marzenia. Niektóre osoby potrzebują też pogodzić się z porażkami i negatywnymi skutkami własnych decyzji. Niektórzy potrzebują, żeby zorganizować to wszystko w czasie, żeby utrzymać taki balans, zarządzać w ogóle tym czasem w pracy, pogodzić i ustalić jakieś jasne granice między pracą, którą lubię, a życiem rodzinnym i nomen omen, wymagającymi dziećmi, <laughs> które także cię potrzebują.
Umiejętności skupienia się i odcięcia takiego psychicznego, zrobienia takiego oddechu i złapania właśnie tej chwili azylu i balansu dla siebie. Jeżeli te wszystkie rzeczy, albo chociaż jedna z nich pasuje do ciebie, to ten program rozwojowy jest dedykowany właśnie dla ciebie. Co zatem zmieni ten program w twoim życiu? W trakcie naszej wspólnej pracy, naszej wspólnej podróży przez 6 miesięcy, bo program zaprojektowany jest na 6 miesięcy, krok po kroku, po pierwsze zwiększysz swoją efektywność i zrealizujesz swoje marzenia. Do tego dowiesz się, kim jesteś i czego chcesz od życia. Zaczniesz skutecznie planować i wdrażać krok po kroku swoje plany. Nauczysz się mówić o swoich potrzebach, dbać o nie, dowiesz się, jak być asertywną i skąd czerpać tą siłę. Poznasz również techniki zarządzania sobą w czasie, odkryjesz, jak budować balans między pracą a życiem prywatnym, zdobędziesz umiejętność wyrażania swojego zdania, odkryjesz swoje zasoby i zobaczysz swoją moc. W tym pomogę Ci bardzo. Poszerzysz swoją strefę komfortu zarówno w pracy, jak i w życiu osobistym. Pogodzisz się i z porażkami, i z negatywnymi skutkami własnych decyzji. I dzięki temu bardzo się pokochasz. Dowiesz się, jak się nie rozpraszać i unikać przebodźcowania, jak radzić sobie z niepowodzeniami, jak wykorzystać własny potencjał i, co ważne, odnajdziesz poczucie sensu w swoim życiu i w swojej pracy. Zobaczmy teraz, co wchodzi w skład programu rozwojowego. Teraz ja. Program rozwojowy Teraz ja zaprojektowałam na 6 miesięcy wspólnej pracy i w grupie, i w ćwiczeniach indywidualnych, i samemu, i ze mną. Po pierwsze, w programie rozwojowym Teraz ja będzie 6 warsztatów, z których każdy będzie otwierał blok rozwojowy na kolejny miesiąc. To właśnie tu dowiesz się, co Cię czeka w kolejnym miesiącu i odpowiem na wszystkie Twoje pytania oraz dostaniesz oczywiście kolejną porcję wiedzy i inspiracji. Dodatkowo będziesz mieć aplikację dedykowaną Tobie, w której będzie ponad 30 zadań rozwojowych, które będziesz wykonywać dokładnie wtedy, kiedy będziesz mieć na to czas, kiedy będziesz mieć przestrzeń. Ćwiczenia są bardzo krótkie, aczkolwiek powodujące wiele refleksji i wnikliwe i jednocześnie zaprojektowane tak, że prowadzą Cię do realizacji założonych celów. Pomogą Ci krok po kroku odkryć siebie i zbudować pewność siebie. Dodatkowo otrzymasz dostęp do moich nagrań z ostatnich 2 lat, dzięki którym podniesiesz poziom swoich kompetencji, między innymi jak uwolnić się od toksycznych ludzi, 3 poziomy asertywności, co wybrać korpo czy własny biznes.
Dodatkowo <laughs> otrzymasz ode mnie obszerny e-book. Ponad 40 stron, możliwe, że jeszcze coś dopiszę, więc może będzie więcej, <laughs> o tym, jak zbudować pewność siebie. A na koniec warsztatu, na koniec całego programu, przepraszam, otrzymasz zeszyt ćwiczeń online do dalszego praktykowania pewności siebie. I oczywiście 6-miesięczny dostęp do aplikacji, w której nie tylko będziesz mogła rozwijać swoje zasoby, ale także będziesz w grupie życzliwych Ci osób, które będą mogły Ciebie wspierać i Ty ich. Przez cały czas trwania programu Teraz Ja będziesz mieć możliwość kontaktu ze mną i zweryfikowania swoich postępów, zarówno na warsztatach, jak i poprzez aplikację. Opłata i dostępy, które otrzymasz w pierwszym miesiącu, zapewnią Ci właśnie zaproszenie do udziału w warsztacie otwierającym, dostęp do moich nagrań, obszerny e-book i dostęp do aplikacji na pierwszy miesiąc. Dlaczego nazwałam to programem rozwojowym, a nie kursem? No właśnie dlatego, że w ramach programu rozwojowego Teraz Ja otrzymujesz serię 6 warsztatów trwających każdy 2 godziny z ćwiczeniami, omówieniem wiedzy. Dodatkowo warsztaty te nagrywam, więc będziesz mieć dostęp do tych nagrań przez 6 miesięcy. W każdym miesiącu będziesz mogła pracować indywidualnie na aplikacji, wykonując wszystkie ćwiczenia rozwojowe umieszczone w aplikacji. Kolejnym wzmocnieniem będzie e-book i oczywiście dodatkowe nagrania. I tak obszerny pakiet tak naprawdę materiałów i narzędzi i jeszcze dodatkowo trwający 6 miesięcy można jedynie nazwać programem rozwojowym. <laughs> Sprawdźmy zatem, z jakich modułów składa się program. Po pierwsze, program rozwojowy Teraz Ja zbudowałam w oparciu o schemat budowy dobrostanu Carol Ryff. Pierwszym elementem będzie poznanie celu życiowego. Tutaj będziemy się uczyć i rozwijać, aby umieć osiągnąć i zrozumieć swój sens życia i spróbować zrealizować swoje zadanie życiowe. Drugim etapem, w drugim miesiącu będzie moduł pod tytułem Akceptacja siebie i będziemy uczyć się pozytywnego stosunku do własnego ja. Będzie przepiękny moduł. W trzecim miesiącu zaopiekujemy się rozwojem osobistym, czyli możliwością realizacji własnych talentów, mocnych stron i potencjału. Z kolei w czwartym miesiącu będziemy pracować na pozytywnych relacjach z innymi. Tutaj pozbędziemy się toksycznych ludzi, a zaopiekujemy tych, którzy dobrze nam życzą, którzy są dla nas ważni, którymi my chcemy się zajmować i którzy opiekują się nami. W piątym miesiącu Moduł nazywa się Tajemnicze panowanie nad środowiskiem, natomiast będziemy tutaj radzić sobie ze światem zewnętrznym. Pozwól, że na razie nie odkryję wszystkich kart. I w szóstym miesiącu zadbamy oczywiście o Twoją autonomię, czyli możliwość i zdolność realizacji według ustalonych przez Ciebie zasad realizacji Twoich planów i celów życiowych. Zatem jak wygląda harmonogram? Program rozpoczyna się 5 maja 2022 roku. Rozpoczyna się warsztatem rozwojowym trwającym 2 godziny. Chwilę po warsztacie otrzymasz e-booka i chwilę po warsztacie otrzymasz dostęp do platformy, do aplikacji z zadaniami na ten miesiąc. Już w pierwszym miesiącu będziemy wprowadzać nowy nawyk, który pomoże Ci zmienić dotychczasowe Twoje życie. Kolejne etapy rozwoju rozpoczynać będziemy w urodziny miesiąca, czyli 6.06, później 7.07, 8.08 i tak dalej. I każdy moduł, każdy etap będziemy rozpoczynać znowu warsztatem wprowadzającym, wiedzowym, dwugodzinnym, z nagraniem, które będzie dla Ciebie dostępne, więc będziesz mogła czy mógł wrócić do tego materiału i kolejnym dostępem do kolejnego miesiąca ćwiczeń, które zaprojektowałam dla Ciebie. To, co jest najważniejsze w pracy na ćwiczeniach indywidualnych, jest to, że po pierwsze będziesz mieć ze mną stały kontakt, więc jeżeli będziesz mieć pytania i potrzeby, będziesz mogła do mnie napisać. Po drugie, ćwiczenia są naprawdę bardzo krótkie i zaprojektowane tak, żeby nie było ich więcej niż jedno, dwa w tygodniu. Dlatego też program nie będzie obciążający, aczkolwiek przez 6 miesięcy uda nam się wypracować dokładnie to, co Ci obiecałam, czyli zbudujemy, wzmocnimy poczucie Twojej własnej wartości, zbudujemy pewność siebie, która pomoże Ci ruszyć z miejsca i pójść dokładnie tam, gdzie sobie marzysz. Jest takie starochińskie przysłowie, które cały czas dźwięczy mi w uszach. Gdy tracisz pieniądze, to nic nie tracisz. Gdy tracisz zdrowie, to coś tracisz. Gdy tracisz spokój, to wszystko tracisz. Jeżeli masz poczucie, że gdzieś utknęłaś, straciłaś ten spokój, to obiecuję Ci, że tym programem, tym 6-miesięcznym programem Teraz Ja, wszystko to odbudujemy, naprawimy, a co najważniejsze wzmocnimy tak, że jak skończysz ten program, to poziom Twojej rezyliencji <laughs> i dobrostanu będzie na bardzo długo wzmocniony. Serdecznie zapraszam do mojego programu rozwojowego Teraz Ja. Zbuduj poczucie własnej wartości. Kasia Syrówka. Do zobaczenia i bardzo serdecznie zapraszam.